Moja mama urodziła mnie, mając siedemnaście lat. W liceum była bardzo towarzyska i nigdy nie kryła się ze swoimi romansami. Z tego powodu do dziś nie wiem, kto jest moim ojcem. Dziadkowie zabronili jej przerwać ciążę, ale opieka nad mną jej nie interesowała. Kiedy płakałem, włączała głośną muzykę, jakbym był niewidzialny. Bywały noce, gdy po prostu odmawiała, by się mną zajmować. Dziadkowie szybko przejęli opiekę, bo wiedzieli, że potrzebuję czegoś więcej. Mama w tym czasie wyprowadziła się, by żyć i przygotowywać się do studiów. Miałem ich przy sobie i choć byli dla mnie wszystkim, los okazał się okrutny. Zginęli w tragicznym wypadku, gdy miałem cztery lata. Mama wróciła wtedy do pustego domu i poczuła się wolna, jak nigdy wcześniej. Stała się gwiazdą w swojej szkole, a ja samotnym cieniem w pokoju, gdzie nikt nie chciał słyszeć mojego płaczu. Po kilku miesiącach zabrała mnie daleko, obiecała nowy start. Zamiast tego zostawiła mnie pod drzwiami domu dziecka i odjechała. Nie zapomnę tego, co mi zrobiła. Zostawiła mnie, kiedy najbardziej potrzebowałem rodziny. Gdy dorosłem, życie zgotowało jej własne piekło. Mama zachorowała ciężko, potrzebowała drugiej nerki, bo miała tylko jedną, a ja byłem zdrowy. Ak, miałem dwie. Kiedy o tym usłyszałem, zgodziłem się pomóc, ale spokojnie, tylko na pozór to była moja zemsta. W dniu operacji
Uciekłem ze szpitala. Nie mogłem jej oddać nawet tego. Nie potrafiłem wybaczyć. Mama umarła kilka dni później, a ja zostałem z tą decyzją na zawsze. Z ciężarem, którego nikt nie rozumie. Karma miała swój sposób, ale prawdziwa zemsta była w moim sercu. Cisza i odejście, które zabolały ją bardziej niż cokolwiek innego.